Panie marszałku, łatwiej kochać czy chronić?
Tak naprawdę chronić i kochać swoje dzieci i chronić nasze dzieci, inwestować w edukację dzieci i młodzieży. Tym bardziej, że na dzisiejszej gali pokazaliśmy przykłady, gdzie chociażby tutaj w Małopolsce mamy młodzież, która bardzo aktywnie rozwija się, realizuje swoje pasje, ale przede wszystkim inwestuje w siebie, inwestując w przyszłość Małopolski, w przyszłość naszej ojczyzny.
Samorząd wojewódzki nie ma takich obowiązków edukacyjnych jak samorządy gminne czy miejskie. Co może zrobić, żeby inspirować edukację, żeby móc wspierać młodzież i tych najmłodszych dzieci w właściwym rozwoju edukacyjnym?
Oczywiście my jako samorząd województwa małopolskiego nie mamy tylu szkół, ile mają gminy czy też powiaty. Niemniej jednak nasze jednostki edukacyjne inwestują również w edukację młodzieży, a jako województwo małopolskie dedykujemy specjalne programy, dedykujemy środki na stypendia, dedykujemy środki na kształcenie branżowe. Wszystko po to, żeby tutaj w Małopolsce inwestować w naszą przyszłość poprzez inwestycje w edukację, bo to jest bardzo istotne, aby wiedzieć tak naprawdę, jak nasza Małopolska będzie się rozwijała w przyszłości, biorąc pod uwagę kadry. A kadry właśnie poprzez kształcenie jest najważniejszą rzeczą, którą chcemy również w najbliższym czasie inwestować i realizować w Małopolsce.
Kiedy widział pan na scenie Małą Armię Janosika, tych naszych młodych artystów, te inicjatywy edukacyjne, to co pan myślał?
Przede wszystkim myślałem o tym, że Małopolska jest tradycyjna, przywiązana do tradycyjnego modelu rodziny, ale również idzie z duchem czasu. Ale też biorąc pod uwagę, że na scenie byli przedstawiciele strażaków ochotników, czyli takiego społeczeństwa i grupy osób, które społecznie pracują, społecznie angażują się, ratując życie, imienie drugiego człowieka. I to jest bardzo cenne, bo właśnie w tych organizacjach społecznych bardzo dużo właśnie może uczy się kształtowania, uczy się dyscypliny, ale również uczy się odpowiedzialności za tego drugiego człowieka.
Co pan sądzi o tej inicjatywie, której był pan przecież ważnym partnerem? Tygodnik DoRzeczy postanowił zorganizować tą pierwszą galę pod hasłem Kochać i Chronić właśnie w Małopolsce.
Ja bardzo się cieszę, że tego typu gale, tego typu wydarzenia są w Małopolsce i po raz pierwszy to wydarzenie właśnie było w stolicy naszego regionu. Tym bardziej dla mnie jest zadowalającym fakt, że tutaj w Małopolsce pokazaliśmy nasze najlepsze przykłady, które dają właśnie możliwość podglądnięcia różnych rodzajów inicjatyw, wyróżnienia niesamowitych osób, ale to też przede wszystkim podkreślamy, że tutaj w Małopolsce chcemy chronić i bronić nasze dzieci.